Hej, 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 ja witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam Was do wyjątkowego odcinka z testów jedzenia z naszych marketów. Jak pewnie niektórzy z Was wiedzą, a jeśli ktoś nie wie, to Wam przypominam, już za 2 dni, jeśli oglądacie to we wtorek, a dokładnie 23 lutego, jest tłusty czwartek. Tak więc w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie 3 pączki oraz 3 donaty z naszej pobliskiej Biedronki. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od tego, co tutaj mamy. Mamy 3 pączki oraz 3 donaty. Pączek z cukrem, pączek z lukrem, pączek premium i do tego 3 donaty. Donaty z nadzieniem orzechowym, donat z cukru oraz donat z lukrem i z czymś tam w środku. Na samym początku sobie przekroimy, no i oczywiście jeszcze cena. Najtańszy ze wszystkich tutaj to jest ten oto donat za 79 groszy, następnie mamy pączek za 89 groszy, potem mamy za złoty 29 te 3 pączki, znaczy pączek i 2 donaty i ten jest chyba też za 89 groszy, tak samo jak ten. Więc czas to wszystko poprzekroić i zobaczymy, co znajduje się w środku, a następnie sobie oczywiście spróbujemy. Oj, chyba nadzienie znikło. Może gdzieś indziej będzie. O, jest bardziej tutaj. Przekroimy jeszcze tak. Dobra, tutaj nadzienie jest. Tutaj go jakoś nie ma. Przynajmniej jest, może być gdzieś dalej. Nawet spora ilość, chociaż oczywiście aż tak dużo tego nie ma, ale spoko. To jest zwykły donat z cukrem, więc tutaj nic w środku nie będzie. Tak jest, to zwykły suchy donat. Następnie mamy ten oto, jakimś białym... O! Ciekawe co to jest, szczerze mówiąc. Nie było napisane nawet. Prawdopodobnie dżem i jeszcze jakaś waniliowa rzecz, ale to oczywiście spróbujemy. No i następnie mamy rzeczy pączkowe, większe. No, tego nadzienia jest tutaj mało, jak sami widzimy. Następnie pączek premium za złoty 29. No, tego nadzienia też tutaj jest malusieńko. Chociaż więcej niż w pączku. No i ostatni, czyli pączek z cukrem pudrem. O, tutaj już tego nadzienia jest najwięcej, więc no, ciekawa sytuacja. Jakbyśmy mieli tak porównywać, a z tej strony? No, nawet sporo w tych pączkach tego jest. Chociaż, wiadomo, mogło być lepiej. Czas spróbować, jak to wszystko smakuje. No więc czas przejść do najlepszej części odcinka, czyli do degustacji i sprawdzenia, które są moim zdaniem najlepsze. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że donaty, jak byłem w drugiej Biedronce, bo w mojej pierwszej w ogóle nic nie było, idealnie mi się trafiły prosto na wystawę, tak więc są fajne, świeże i w ogóle. A pączki widać, że są nie dzisiejsze, ale obstawiam, że na czwartek Biedronka będzie miała jakieś lepsze, większe zamówienia. Chociaż i tak, szczerze mówiąc, już teraz nawet mogę powiedzieć, lepiej pójdźcie do jakiejś dobrej piekarni i kupcie sobie prawdziwego pączka z prawdziwego zdarzenia, bo w tych marketach to rzadko jest coś dobrego, ale nie przedłużając, zapraszam. Zaczynamy od donatów, potem pójdziemy sobie do pączków i sprawdzimy, który z tych wszystkich jest moim zdaniem najlepszy. Zapraszam do oglądania. Więc zaczniemy od najtańszego donata. Zwykły donat z cukrem, smacznego. Fajny, rozpływa się w ustach, cukier dodaje chrupkości i dodatkowo takiego smaku. Ciasto na plus, wszystko na plus, nic więcej tutaj nie ma. Jest smaczny. Ocenowo na razie nie będziemy nic mówić, zostawimy ocenę na sam koniec. Więc idziemy teraz do donata z nadzieniem orzechowym, z orzechami i z polewą czekoladową. No, wygląda bardzo apetycznie, smacznego.
Z pewnością lepszy od zwykłego cukrowego, ale też o 50 groszy droższy. Dobre nadzienie, fajne orzechy u góry, czuć je, są wyczuwalne, jak najbardziej na plus. Ciasto dosłownie to samo, więc jest o wiele lepsze, przynajmniej moim zdaniem, od tamtego. No i czas na ostatniego naszego donata, naszego podwójnego multikolorowego, nie przedłużając. W tym przypadku nadzienie tak naprawdę robi robotę. Jest to nadzienie malinowe z jednej strony, a z drugiej strony bardziej takie jogurtowe. Przepyszny, moim zdaniem z tych trzech donatów ten jest po prostu najlepszy. Więc przechodzimy teraz do pączków. Zaczniemy od pączka z cukrem pudrem i nadzieniem prawdopodobnie różanym. Smacznego. Nadzienie różane, jest go dosyć sporo, więc jak najbardziej na plus. Czuć oczywiście, że nie jest to pączek dzisiejszy. Miejmy nadzieję, że na czwartek wszyscy będą mieli dobre, świeże pączki, więc ciasto tak pozostawia jeszcze wiele do życzenia. Cukier puder jak cukier puder. Strasznie słodki jest ten pączek. W porównaniu do tych donatów ten pączek jest tak mocno słodki, że po paru gryzach dosłownie aż mnie przemuliło. Czas teraz na pączek lukrowy z również tym samym nadzieniem. W tym przypadku nadzienia jest o wiele mniej w porównaniu do naszego pączka z cukrem pudrem, co jest ciekawe, bo w teorii jest to dosłownie jedno i to samo, ale tego nadzienia tutaj jest po prostu mniej. Jemy. Gdybym miał wybierać pomiędzy tym pączkiem a z cukrem pudrem, wziąłbym z lukrem. Po prostu jest o wiele lepszy, fajnie rozpływa się w ustach. Nie jest, jest oczywiście strasznie mocno słodki w porównaniu do takich zwykłych, fajnych, tradycyjnych pączków, ale w porównaniu do tego jest już mniej słodszy i aż tak bardzo nie mdli, znaczy nie muli tak naprawdę. Jest nawet ok, ale spróbujemy jeszcze jednego pączka, czyli pączka premium i zobaczymy, co w trawie piszczy z jakimś budyniem w środku. Ciekawe. Jeśli miałbym wybierać pośród samych pączków, to wybrałbym właśnie ten pączek premium tak zwany, ponieważ jest on po prostu najlepszy. Ma najfajniejsze nadzienie, które jest budyniowe, nie jest tak bardzo słodkie. W tym i w tym przypadku mamy nadzienie różane, które jest strasznie mocno słodkie i bardzo mocno osłabia jeszcze tą słodycz naszego pączka, a w tym przypadku ten fajny, neutralny budyń jeszcze tak osłabia ten smak tego cukru, więc to mi się przynajmniej najfajniej jadło. A gdybym miał wybierać pomiędzy tym wszystkim, co dzisiaj mieliśmy do wyboru, to wybrałbym tradycyjną piekarnię i poszedł do tradycyjnej piekarni i kupił pączka nawet za 3 albo 4 zł. Dlaczego by nie? Wtedy są najlepsze. Ale gdybym już miał tak decydować i dawać jakieś miejsca tym pączkom, to będzie tak. Ten oto nasz multikolorowy na miejscu pierwszym, moim zdaniem najfajniejszy i najlepszy, najłagodniejszy, nie jest taki strasznie słodki. Na pierwszym miejscu to, na drugim miejscu ex aequo nasz donat z kremem czekoladowym oraz pączek premium. Na trzecim miejscu nie jestem pewien, czy dać trzecie miejsce zwykłemu donatowi bez niczego i czwarte miejsce tym pączkom, czy też te wszystkie pączki tak jakby razem. W ogóle Illuminati mi wyszło. Trójkąt, trójkąt.
Stilgar Illuminati Confirm. Te ostatnie pączki są najzwyczajniej w świecie strasznie przesłodzone i przez to aż mdłe. Więc osobiście wybrałbym właśnie ten, albo ten, albo ten, bo moim zdaniem one smakują po prostu mi najbardziej. A jeśli o Was chodzi, piszcie śmiało, jeśli znacie i jecie te pączki, donaty albo cokolwiek, napiszcie, który jest Waszym zdaniem najlepszy, czy też po prostu pójdziecie do jakiejś fajnej, dobrej piekarni i weźmiecie sobie prawdziwego, świeżego pączka z prawdziwego zdarzenia. Więc ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja Wam życzę miłego dnia, zapraszam na Facebooka, na Instagrama, link macie w opisie. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.